sześć siedem Y A. Boćki. Boćki siedziały. Cweluchy. zero siedem sześć cztery zero. zero pięć dwieście osiemdziesiąt. zero pięć pięć dziewięć siedem. E W I H K dwadzieścia jeden. Chwilę Cweluch też za mną sta-, stoi. E B E F U dziewięćdziesiąt dwa. Wrzuciłem kierunek, Cweluch rusza. osiem cztery cztery H G G A. Także śledził mnie. To może byk, kurde, był. Obora mu stanęła. Jak szukają pracownika, to piszą tak: godnie reprezentować, co tylko wypisują. Ale żeby godnie reprezentować, to trzeba wam kupić ubranie, żeby on jakoś ten pracownik wyglądał i tak dalej. To go, to, to pierdolą, kurwa. To są jebane śmiecie i na to pieniędzy szkoda. Ale żeby teraz jeździć, celować, głupich ze wszystkich robić, a to jest co innego. To jest święta prawda. Śmieda- sprzedajesz się jak śmieć, to i będziesz robił jak śmieć. Śmiecie jebane. To co w ogóle to mówi i tak dalej, to jest tyle warte, co, co splunąć. Już niekiedy to mele pierdolne na szybę, jak widzę, że celuje tam. W kamerze tego tak jest nie widać, nie? To tyle samo warte, co na gówno się pluje, to, to jest drugie, to jest takie samo gówno. Tylko tyle, że chodzące. To leżące. Śmiecie pierdolone. O, już celu. Zakręt to celu. To w G P S-ie patrzy kolejny S K L zero dwa siedem sześćdziesiąt.